Siemaneczko, witam serdecznie na kanale i pozdrawiam. Godzina 12:20. Gołębie jeszcze nie były karmione, jestem u nich pierwszy raz dzisiaj. Ale pędzimy to, zobaczymy. Wczoraj pędziłem dwa razy. Coś tam klepaliśmy w gołębniku, zaraz też pokażę. Sufit prawie zrobiłem. I przy drugim oblocie wczorajszym murzyna trzasnąłem. Zaraz pokażę. Czyli ciemnego, ciemnego. Tam kolega dzwonił jasne. Kolego, zobacz. Te jasne, gdzie one są? To jest samica. Tam jest samiec. Wszystko będzie jedna tylko. A już kapnąłem się, rozbijają mi się gołębie o siatkę. Jak kręcą i skrzydełka sobie. Ale wszystko góra, rura. Chciał jaśniaki, ale samców chciał więcej. No jazda, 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 bez trzymanki jazda. Ta łomżyńska ma rozbite, ale ona normalnie już jest lepiej, bo ją z ziemi przyniosłem. Ona nie ma guza, nie ma nic, tylko po prostu rozbijają się o siatkę. O takie o. Samczyk. Zobacz, bez kuperka. Pokażemy murzynka, niech sobie tam na chwilkę posiedzą. Nie ma żadnego. Budapeszta już tego mojego przyniosłem, ale go jeszcze nie puszczam, bo on... Panowie, wyskoczył ten ciemny. Ale uparty, dobry, wyskoczył tędy. Ale tam jest zaciąg zamknięty. Wyskoczył, wyskoczył. Nie pokażę go, bo nie mam drabiny, ale czekajcie, przyniosę drabinę. Jest, tam na dachu. Wyskoczył. Widzieliście, jaki cwany? Jest. Dobra, czekajcie, pauza. Dobra, pozamykane. Kaczki głodne. Jest tutaj, zobaczcie, o takiego złapałem, bez obrączek. Taki czarnuszek. Wczoraj. A kapnąłem się, bo siedział wieczorem na klapie. Nie wszedł. Dobra, dzieciaki. Nie wiem, jak to poleci, zobaczymy.
A już zobaczyły wędkę. Czekajcie. Pięknie chodzą. Rumunka coś słabo dzisiaj. Jaśniak siadł. Potwieramy. Niech wchodzą. Słabe. Panowie, tak dałem szmatę postawiłem, że ten ciemny skoczy. Zaraz go właśnie pokażę. To zauważymy, żeby nie sam wskoczył, już się nauczył szybko. Wystraszył się szmaty. No taki o. Pokaż się tu. O taki. No idź na ziemię. Normalny, ale lotny. I tu mój Budapeszt. Dobra. Idziemy. Później jeszcze raz pójdą, zaraz dostaną żarcia. O jasna taka łomżyźniaka. Widzicie? Chodzić chodzi. Tylko leniwa trochę. Tu jest. Okrowy tutaj są, a tamte? Tamte. Czekajcie, wejdziemy w cień. Będę lepiej widział. O tam chodzą. Kucnę, żebym widział lepiej do słońca. Coś słabo, ale głodne są. Co tu usiadło? Budapeszt, Rumunka i jasny samczyk. To wganiamy je. Co to z tym? Dobra, pauza. Jest, to musiałem tą Rumunkę wgonić. Panowie, gołębnik tam tak wyszedł, nie wiem czy pokazywałem, chyba jeszcze nie. Dach jest zrobiony. Dach jest zrobiony. Tam trochę zabrakło. Starczy tyle, 27 cm.
Tu tak przyjdą blachy. Niech chodzą. Środek mi tak wyszedł. Tu już jest siatka. Tu jeszcze przyjdzie 7 cm. Tu już okno. Tylko muszę to podnieść, całkiem przerobić. Już się zamyka. Tylko muszę to przerobić jeszcze. Tak, tu przykręcę. Tu jeszcze prowadnicę na dole. Tu będzie podnoszone do góry. Będzie pan zadowolony. Gniazda, tak. Tu będzie ściana. Tu będzie ściana. I tak to wyszło. Nie mam wkrętarki, dzisiaj bym porobił. Bo tam żona robi salon, potrzebują. Tak już jakoś to wyszło. Jakoś to takoś wyszło. Jest jeszcze troszkę pracy. Jest troszkę pracy. Tu jeszcze siatki potwórz muszę. Może dzisiaj siatki dam. Zobaczę. Już 10 minut nagramy. Ale głodne są. Panowie, chcecie, żeby lepiej chodziły? Nie wiem jak. U mnie jest tak, że na przykład, żeby dobrze bardzo chodziły, dam im jeść i za godzinę je gonię. Wtedy super chodzą. Ale to też nie zawsze my dobrze wstaniemy. Dzisiaj ładna pogoda, zależy od ciśnienia też. Do dołu ich ciśnie i co zrobimy? Budapeszt już siadł na dach, czy go w ogóle nie ma? Chyba chodzi. Tu muszę coś poprzerabiać. Coś muszę poprzerabiać. Ale jak powiedziałem, nie mam wkrętarki. Te tu, a te tam u góry.
A ktoś tam mnie się pytał, czemu odwrotnie dałem dach. Kolego, czy ja muszę mieć tak jak wszyscy? Dach mam inaczej. I jak będę stał na tarasie, to będę widział gołębie chodzą po dachu. A tak jak będą chodziły, to sąsiadka będzie patrzała na gołębie. To po co mi te gołębie? Gołębie mają cieszyć i masz je widzieć. Wszyscy tak robią. W Niemczech tak robili dachy. W Niemczech zaczęli wdowieństwem latać. To i u nas tak samo. I tak ja zacząłem lotowanie kiedyś, to dopiero wchodziło w te wdowieństwo. Każdy leciał gniazdówką. A w wdowieństwie mówi, że mniej pracy, mniej wszystkiego. Guzik, prawda. Więcej roboty, obloty, sroty. Musisz mieć gołębniki dwa osobne. Dla samic, dla samców. Łatwo tylko wszystko powiedzieć. A zobacz, to staniesz tutaj na górce, siądą na przykład, bo nie wiadomo jak pocztowe tu nie będę miał. To jakiś lot tu wsadzę. Też nie wiadomo co na razie wsadzę, bo tu... I zobacz, wszystko widzę. A jakby było odwrotnie, to co byś widział? Co byś widział? Zobacz, wszystko widzisz. Jak chodzą. Stoję sobie na altance, wszystko widzę. A odwrotnie sąsiadka by widziała. A tam niech sąsiad... Niech se patrzy, ale na papę. Dobra, pauzujemy, dogramy, będą schodzić. A tym i tak nie pozwolimy usiąść. Muszą zejść razem wszystkie. Dwa jasne są w gołębniku, a reszta jasnych chodzi. 6, 7 jasnych dobrze chodzi. Tamte też chodzą. I Rumunka też z nimi siadła. Zaraz się... A znowu dzisiaj samiec Rumun chodzi dobrze. O. To zależy od dnia. I Berlin chodzi dobrze, widzę. Zaraz się złączą chyba. Miało padać, pogoda miała być brzydka. Czekamy na sąsiada lot. Może podejdą jeszcze. Albo moje tam pójdą. Lot mogłem im w ogóle dzisiaj zrobić tym murzynom, bym mnie przeliczył. No, ale nie chciało mi się łapać. Jeden jakiś, nie wiem, słaby murzyn wyskakuje. Młodziaki są jeszcze niektóre. Kolego, co dzwoniłeś? Zobacz. Jaśniaki zobacz jak dają. Nie ma to. Tamte co mają skrzydełka uderzone. Dwa. To też będą dawać. Berlinka też miała skrzydełko uderzone.
To jeszcze chyba dwa Budapeszty mają uderzone, ale chodzą normalnie. Chodzą, chodzą. I to jasna, nie jasna, tylko ciemna z kuprem. Też już zaczęła latać, widzę. Nie usadzimy ich. Mam tu jeszcze robotę, roboty, panowie. Żeby były warunki, to by przyjechał gotowy, by go wstawił, zapłacił więcej. A to samo wyjdzie, bo jeszcze... Gdzie? Drożej. Bo to tu coś brakuje, to coś tu, to coś tu. A jeszcze w czarnej dupie jest to, żeby go skończyć. To nie mam takich listów pod spodem. Nie wiem, kiedy przyjadą, będę musiał chyba jechać kupić, żeby to było szybciej. Na tamtą stronę. O, Rumun siadł. Widzieliście? I ściągnął. I ściągnął jakiegoś ciemnego. A ten ciemny musi lecieć. O, ta Budapesztka też ma skrzydełko. Ma dwie kropki. Nie pozwolę im. Reszta nie ma, tego muszę zaraz wygonię. Woda. Woda. Dobra, wskoczyła ona. A ciemny do góry. Nie ma za czym to za w ogóle ciemny. Co on tutaj robi? Co on tu robi? Co to jest za ciemny? No chodź. Co to za ciemny? Zjeżdżasz. I przez jednego. Zaraz będą pompować. Już nie ma nic, to będą pompować. Tamte ładnie chodzą. Nie może żaden ciemny. Kilometr robią, będzie mi tu siadał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem sztuk jest. 7, 8. 8, 8.
Tamte maszerują bardzo dobrze. A tu murzynów jest więcej, zobaczcie. Na dole. Co to jest? Murzynów. Dobra, pauzuję, ja je podniosę. Nie ma tam, coś mnie wkurzają. Panowie, podniosłem je. Troszkę pogwizdałem, pomachałem i są razem. Zobaczcie. I niech teraz pompują za karę. Jeden za wszystkich, wszystkich. O. A już jakieś dwa klepacze. Już jakieś dwa klepacze są. Ale nie ma tam, o tutaj są dwa. Widzieliście? Ale przeciągnęły się. Już mówię, nie ma, to jeszcze pozwalają. Pół godziny i damy na głodnego. Tego Budapeszta, co Henio mi złapał, las do niego. Bym go puścił, ale on może pójść do niego. 7 kilometrów, tylko on tam nie miał pary. Mówił. A gdzie te dwa? Już dołączyły do nich. Na hali coś jest? Nie. Ale nie ma tego Budapeszta, chyba chodzi. Ale ładna pogoda, naprawdę. Muszę go wrzucić do pocztowych i dla Przemka go oddać. Zobaczcie. Z 20 minut chodzą. No pauzę robiłem dwa razy. Przyciśniemy do pół godziny. Po południu znowu zgonimy. 12 z groszami była. O 12:20. Ja tam wezmę piłę, coś tam podocinam.
Dobra, pauzujemy, niech jeszcze świrują. Będą schodzić, to dogramy. Pół godzinki już pracują. I wszystko razem. Nawet ładnie teraz. Tam mam parę lotów z Olixa, zobaczyłem wczoraj. Będę dzwonił, ponoć ganiane ostro. Zobaczymy, co powiedzą. Powiedzą, że nie mają czasu zgonić, bo pracują. To w niedzielę nie pracują, przyjadę. Panowie, oglądacie mnie, potrzebuję 10 Budapesztów, takich jak ja mam. Zapłacę na zmianę krwi. Zaraz pokażę, jakby ktoś chciał wiedzieć, jakie Budapeszty potrzebuję. Jaśniutkie, bez różnicy, czy to będzie 10 samic, czy 10 samców. Czy będą pary, czy nie pary, nie obchodzi mnie to. Potrzebuję na zmianę krwi. Potrzebuję coś takiego. Zapłacę bez targowania. Jak ten samczyk. Jaśniuteńki i cały biały, na średnim dzióbku. Na białym oku. Zapłacę tyle, co chcecie. I nie musi latać. Tylko żeby nie miał żadnego piórka. I taki wianeczek siwiutki, jaśniutki. Na grubym dziobie, na średnim dziobie. To nie jest grub, to nie jest duży ani mały. To jest średniak. I białe oko. I cały bialutki, jaśniutki wianeczek. Nie ciemny, tylko jaśniutki. Są tam fajne, ale ciemne. Ja nie chcę ciemnych. Tu będzie samiec. Tu będzie też samiec. I samica. Dwa Rumuno. Nie wiem, co im jest. Raz latają. Ona raz lata dobrze, raz źle. Jak jej zaśpi się. Chyba się nie wyspała dzisiaj. Karmiki są puste. Bez żarcia. Czysta woda w ogóle. Czysta woda. Dobra, ściągamy flagę. Ładnie dają. Ładnie dają. Nie wiem, u kogo to byłem. Mówi, że po 5 minutach, po 10 minutach dopiero się gołębie rozkręcają. Możliwe. U mnie to flaga musi być. A widziałem, oglądałem tam gościa gwizdek ma, nie? Muszę taki gwizdek sportowy kupić. Tylko nie, bez nagrywania ten gwizdek, bo wy się wkurzacie, jak się gwizda, nie? Dlatego ja staram się nie gwizdać. Dobra, niech siadają, ja biorę piłę i coś tam działam. A teraz chcę, żeby usiadły, to nie usiądą. To jest tak właśnie z gołębiami.
I dwa razy tylko je wypuszczam. Na zaciąg już nie puszczam. Może wannej by mi się wstawił do kąpania. Przy drugim oblocie. Dobra. Kurczę, że nie mam wkrętarki. Bo bym tu podziałał. Nawet w miarę to wyszło. Szkoda, że ta płyta jest taka. Malować tego nie będę malował. Chyba że może pomaluję. Ale zobaczymy. Taką płytę muszę załatwić. Z robotą stoję. Z robotą stoimy. A, chodzą. Nie wołam ich, niech się jeszcze wylatają te chwilę, żeby zakwasów nie miały. Jak u Huberta, tak zakwasy Hubert mówił, że miały po sobocie. Hubert, ładnie ci poszły. Widziałem, o się rozerwały. O, już srają, bo słychać jak spada. Głodno i srają. A ten Budapeszt Przemo chodzi, bo nie ma go na hali. No chyba tutaj jest z tyłu, o. Dobra. O, murzyn bez ogona. Panowie, ktoś mi złapał murzyna, nie? I ogon mu wyrwał. Wrócił z lotu. Zapomniałem powiedzieć. No nie ma ogona. Pokażę go wam później. Przemka? Możliwe. Myślą, że żarcie jest, nagroda. Ale są nauczone po gonieniu, od razu wchodzą szybko. Boją się. Przemka tam siedzi na hali? Nie chodził chyba. Doszedł w ogóle do ciebie. Chodź. Jak w ulu. Gdzie ten bez ogona jest? Wrócił mi bez ogona ciemny. Nie wiem, później go pokażę. A ktoś go musiał łapać. Ktoś go musiał łapać. Tu jakie pierzaki. Pierzaczki moje. Wszystkie pierzaczki.
O. Ten jest bardzo ładny. Wskoczył tam. I tam była samica. Dobra, zamykamy. Nic nie siedzi na niebie. Się nauczyły latać w miarę w kupie. Puścimy tamtego Budapeszta pod kratę. Ten zaciąg jest, panowie, bardzo dobry. Zaraz pach zamykam, mam święty spokój. Idę im żarcie przyniosę. Obiad nagotuję. Puścimy tego. Patrzcie, co tu jest, już pióra noszą, już tam na dół pióra noszą. O, czaposzka się sparzyła. No już się sparzyła z tym grochem. No i dobrze, będzie żółta z grochem. Groszki nie ma. Pauza. Wypuściłem tego ciemnego pod zaciąg. Do klatki go później wrzucę, nie mój gołąb. I tego Budapeszta. O tu Bolka Budapeszt. Boluś, chcesz go, to przyjedź po niego. A on będzie chodził do mnie, do ciebie. Trzeba go wyrzucić. Gdzie ten jaśniutki? O tu idzie. Panowie, jakby ktoś miał takie Budapeszty, napisać, się odezwę. 10 sztuk potrzebuję. Na zmianę krwi. I dobrze zapłacę. Tylko takie. Jak on? On zostanie, bo on musiał wtedy... Pamiętam, kiedyś była mgła, w tamtym kierunku poszły gołębie. I on wtedy, w tamtym roku to było. Dobra, komu się podobał filmik, zapraszamy do subskrybowania. Jak nie zasubskrybowałeś, ja działam coś. Pierwsza godzina już jest. Coś tam sobie podłubię, porobię. Pozdrawiamy serdecznie z Elblągowa. Może teraz pojedziemy z Przemkiem na jakiś targ. A w dwóch już jedziemy. Pozdrawiamy.